Cześć, cześć, cześć. Nazywam się Mirosław Wróblel, prowadzę kanał Biznes To My. Kanał, który uczy, jak prowadzić biznes. Jak pewnie wiecie, jedną z najważniejszych rzeczy w biznesie jest, uwaga, informacja. Dlatego dzisiaj jedziemy na targi, zobaczyć i zdobyć jak najwięcej informacji na temat skąd i dlaczego kupować, bo trzeba znaleźć dobrych dostawców. Każdy biznes polega mniej więcej na tym, że jest klient, który kupuje, klient, który sprzedaje i targi są po to, żeby właśnie połączyć te, tych dwóch e, klientów. I ja jestem dzisiaj kupującym, ponieważ mając biznes twoje zdrowie dwadzieścia cztery kropka p l, my tam mamy swój sklep, na który potrzebujemy kupować e, towary. Co to za targi i gdzie one się znajdują? Targi znajdują się w Nadarzynie, w hali Expo Ptak. Są to hale targowe, co, co jakiś czas są wydarzenia. E, ja bardzo zachęcam Was do korzystania z wszelkiego rodzaju e, targów, gdzie odbywają się one w Nadarzynie, ale tak samo w Warszawie, w halach Expo. Oglądajcie w internecie, gdzie są jakieś targi i korzystajcie z tego, bo tak jak powiedziałem, informacja jest najważniejszą monetą, e, ponieważ na tym opiera się cały wasz biznes. No słuchajcie, jestem na targach, idę teraz, dostałem sobie takie wejściówkę za darmo po zarejestrowaniu się. Idziemy zwiedzać, będę tutaj na bieżąco wam komentował, co i jak wygląda. Czarną ka- nie, czarną kawę Amerykano, jeśli pani ma. Można takie rzeczy właśnie wprowadzać w różnych miastach i ludzie jako ciekawostkę by pewnie kupowali tą kawę. Pomysł jest dobry. Biznes, nie wiem, zależy jak tak, tak, ile kosztuje taki robot, ale ogólnie jest to fajna sprawa. Słuchajcie, tutaj jest przedstawiciel z Francji, produkuje fantastyczne takie drinki i prawdopodobnie się z nimi dogadamy. Mam nadzieję właśnie, to jest to i mam nadzieję, że ten produkt właśnie będę ja też dystrybutorem tej właśnie firmy.
Przed chwilą właśnie miałem też rozmowę z kolegami z Litwy, z Francji. W tej chwili tu jest miejsce z Wielkopolski, gdzie będę rozmawiał za chwilę na temat produktów z tego rejonu i właśnie zdobyłam konkretne kontakty po to, żeby te produkty sprzedawać. Pokazuję Wam, jak to się robi. Spotkałem ludzi, którzy produkują na przykład miód i będą z nami handlować. Spotkałem firmę z Litwy, fajne produkty, będziemy, mam nadzieję, też współpracować. Spotkałem ludzi, z którymi współpracujemy na takich targach. Porozmawialiśmy, wymieniliśmy się e, informacjami, jak dalej współpraca będzie, będzie przebiegać. Także, jak mówię, przyjeżdżajcie na targi, róbcie to, co ja, bo dzięki temu utrzymujecie też relacje z firmami, a to jest bardzo, bardzo ważne. Nowe produkty, nowi dostawcy, nowi producenci, nowe firmy, dużo, dużo ciekawych rzeczy. Myślę, że jeszcze raz powtarzam, żebyście przyjeżdżali na takie targi, bo jak dobrze będziecie obserwować, będziecie mówić w języku angielskim, bo tu trzeba się jednak posługiwać językiem angielskim, to jesteście w stanie zrobić dobry biznes. Powiem wam, spotkałem tutaj kilka nowych takich fajnych produktów, których nie mam w ofercie albo nawet nie widziałem, ale też bardzo fajne. Dzisiaj przed chwilą właściwie nawiązałem kontakt z producentami ziół. No oczywiście nie mieliśmy tego w asortymencie, ale dogadałem się, że będą nam produkować zioła wszelkiego rodzaju lecznicze i tak dalej. I to będzie z, nas z naszym brandem. Więc jak widzicie, mimo że tu się firmy wystawiają ze swoim brandem, możecie dogadać się tak, że będziecie mieli własny produkt. A pamiętajcie, budowanie własnej marki to jest podstawa. Ja tutaj rozmawiałem z ludźmi i mówię, że za każdym razem trzeba budować relacje i każda firma się z tym zgadza. Jeśli budujecie dobre relacje, to wasze biznesy będą się świetnie rozwijać. I bardzo was proszę, dajcie tam subskrypcję, łapkę w górę, komentarze, po to, żeby inne osoby też mogły się dowiedzieć o tym, co ja robię. A na dzisiaj to dzięki wam i do zobaczenia. Cześć!